Witam serdecznie. Volvo ostatnio ma dobrą pasę, produkuje coraz ciekawsze samochody, ciekawe XC60, luksusowe, wielkie XC90, nadchodzące jeszcze bardziej luksusowe S90, niedługo będzie też V90, ale starsze modele, które już od dłuższego czasu są na rynku, czyli na przykład S60, też Volvo potrafi przygotować w taki sposób, że warto do nich wrócić. Chociaż już 60 była w naszej redakcji, to jednak postanowiliśmy wziąć ten samochód na test, bo samochód jest bardzo ciekawy. Jest to wersja Polestar, która z 3-litrowego silnika benzynowego wyciąga aż 350 koni, napęd na 4 koła, automatyczna skrzynia biegów i wrażenie z jazdy niezapomniane. Zapraszam. Może zanim przejdziemy do testu, jeszcze wspomnę, początek roku, urodziło mi się dziecko, mam 40 lat, mam całkiem sporo zmian w życiu, w związku z tym będę się starał nadrabiać braki czasu takimi szybkimi testami, tak jak ten. Będą też testy pełne, jeśli znajdę na to czas, więc dzisiaj wszystko robimy dosyć ekspresowo. Wybaczcie, jeszcze przez parę miesięcy czy kilka tygodni będzie to taki tryb, bo za parę godzin już muszę być w domu, dziecko czeka. Zaczynamy. Wersja Polestar, jak ją poznamy? Szczerze powiedziawszy, jak na możliwości tego samochodu, jak na wrażenia z jazdy, którą daje, ten samochód prawie nie rzuca się w oczy. Oczywiście mamy tu 20-calowe felgi, oczywiście mamy tu hamulce Brembo, mamy lotkę skromną, ale mamy też mały dyfuzorek, dwie końcówki układu wydechowego z napisem zresztą Polestar. Tutaj też mamy z tyłu plakietkę Polestar. Mamy oczywiście ten fantastyczny lakier, którego nie możemy przeoczyć. Mamy też nawet na felgach małe takie niebieskie znaczki z właśnie logotypem Polestar. Oprócz tego mamy tutaj z przodu zmieniony ewidentnie przedni zderzak, również znaczek Polestar, ale spójrzcie na ten samochód tak powiedzmy z pewnego dystansu. Jak patrzymy na niego, to wydaje mi się, że nawet z tymi felgami, nawet z tymi zaciskami, z tym sztywniejszym 80% od R-Line zawieszeniem Öhlins, ze wszystkimi przeróbkami i z tym mocnym silnikiem, Ten samochód wciąż, tak jak teraz widzicie, moim zdaniem nie zdradza tego wszystkiego, co potrafi na drodze. Oczywiście o tym, że to jest specjalna wersja samochodu, najlepiej przypomina sam silnik, sześciocylindrowa, turbodoładowana benzynowa jednostka, 3 litry, 350 koni mechanicznych i 500 Nm. To wszystko sprawia, że auto bez problemu rozpędza się do 250 na godzinę. Oczywiście to jest ograniczone elektronicznie, natomiast setka już pojawia się na prędkościomierzu po 4,9 sekundy i w tym czasie naprawdę się nie nudzimy, dlatego że ten silnik i wydech brzmią fantastycznie, zresztą za chwilę to sami usłyszycie. Jeśli chodzi o spalanie, no to w tym samochodzie nie jest to może aż tak bardzo istotne, ale gdyby ktoś chciał, to jest to kilkanaście litrów w zależności od temperamentu kierowcy. Dobra wiadomość jest taka, że pojemność zbiornika paliwa jest odpowiednia względnie, bo mieści ponad 67 litrów, co sprawia, że tym samochodem, nawet jeżdżąc bardzo intensywnie, przejedziemy no, co najmniej 500 km, może 600, więc źle nie jest. Źle natomiast jest, jeśli chcecie poczekać z zakupem takiego samochodu, dlatego że z uwagi na różnego rodzaju ekologiczne zmiany w branży motoryzacyjnej, ten sześciocylindrowy silnik niedługo odejdzie niestety do historii i w jego miejsce pojawi się dwulitrowy, czterocylindrowy silnik, który będzie miał podobną moc, ale już na pewno nie to samo brzmienie. Jeśli więc zechcecie kupić ten samochód szybko, póki jeszcze sześciocylindrowa jednostka jest pod maską, wciąż musicie mieć trochę szczęścia, dlatego że Volvo ograniczyło liczbę egzemplarzy, które tutaj zostaną właśnie w tej konfiguracji wyprodukowane do chyba około 300, więc to też auto trafi do bardzo wybranej i wąskiej grupy odbiorców. Życzę powodzenia. Szybki test dwumetrowca, więc kierownicę regulujemy w dwóch płaszczyznach. Jak widać, zakres jest odpowiedni. Tutaj mogę sobie wyregulować tak, jak mi akurat pasuje. Nad głową jest na wcisk, znaczy mieszczę się, ale czapka już delikatnie dotyka podsufitki. Co prawda tu mamy okno dachowe, więc trzeba to uwzględnić. Zabiera parę centymetrów. Fotele bardzo wygodne, a jednocześnie dosyć sportowo ukształtowane, więc dobrze trzymają na boki. Jedyne z punktu widzenia dwumetrowca, na co mogę narzekać, to jest to, że tu mamy takie zintegrowane zagłówki, co sprawia, że ja nie mogę sobie wyregulować tego zagłówka na wysokość odpowiednio, co zresztą teraz widać. No i popatrzcie, teraz siedzę zgodnie ze sztuką, zobaczmy, ile miejsca za mną. A za mną miejsce jest w sam raz dla dwumetrowca, to znaczy ja tutaj kolanami już wylądowałem wewnątrz fotela, ale tutaj mamy takie wgłębienie, co ratuje troszkę sytuację, bo kolana w sumie się odnalazły. Pod fotelem też jest dość miejsca, żeby tutaj akurat umieścić stopy. Jedyny problem, gdzie ja się nie mieszczę, no to jest niestety nad głową, bo tutaj już dach jest w taki sposób, że tak powiem, poprowadzony, że ja tutaj nie mogę, jak widać, głowy wyprostować. Teraz po prawej stronie usiądę, tu jest jeszcze troszkę mniej miejsca, ale musiałem tutaj się przedostać przez taki oto tunel centralny, nie za wysoki, ale dosyć szeroki. Od razu widzimy tutaj możliwość trzystopniowej regulacji podgrzewania miejsc z tyłu, wyjście 12 V. Tu mamy też podłokietniczek, miejsce na kubeczki, jeszcze całkiem pojemny, duży schowek, więc wszystko jest wykorzystane do ostatniej chwili. Tutaj widzę, jeszcze jest możliwość przejścia na narty, ale tego akurat stąd chyba nie można otworzyć. W każdym razie mamy tu z takich standardowych rzeczy, proszę bardzo, schowki w drzwiach również, nie za wielkie, ale też jak widać kieszenie są. Bardzo wygodnie wyprofilowane zresztą takie miejsce na kanapie, popatrzcie sami, zresztą tutaj jak kierowca będzie uprawiał sportowy tryb jazdy, to tutaj przynajmniej na tych skrajnych pozycjach na kanapie można będzie, myślę, taką podróż całkiem wygodnie i bezpiecznie przetrwać. Także samochód jest dopasowany do sportowej jazdy nie tylko z przodu, ale również z tyłu. Zajrzyjmy do bagażnika. W tym samochodzie to jest w sumie drugorzędne, ale popatrzcie, jak Szwedzi postanowili wykorzystać tutaj miejsce z tyłu. Mamy tu to całkiem nieźle wykończone, aczkolwiek kształt tego bagażnika jest dosyć skomplikowany. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj miejsca, gdzie chowają się zawiasy bagażnika, zajmują tu całkiem sporo miejsca. Również tu mamy akurat torbę na rzepy. Tu również jest taki dosyć skomplikowany kształt, także jest, o, tu jest akurat TV receiver, proszę bardzo, jakieś elementy wyposażenia też zajmują trochę miejsca. Mamy też tu po lewej stronie wyjście 12 V. Mamy też możliwość, powiedzmy, zarządzania kształtem tego bagażnika w ten sposób, że możemy podnieść taką oto półeczkę. Tu jest dodatkowa gumka, więc tu możemy jakieś torby, zakupy i tak dalej wrzucić. Jak nawet jej nie użyjemy, to i tak dzielimy w ten sposób, jak widać, bagażnik na pół, co też jest wygodne. Możemy też zajrzeć jeszcze niżej, a tu widzimy, jak widać, zestaw naprawczy i już blachę. Więc tu już zbyt wiele nie poopowiadamy. No i oczywiście, tak jak mówiłem, siedząc na tylnej kanapie, tam dalej, jeśli się schylimy bardziej, sięgniemy, jest możliwość otwarcia, przejścia i przewożenia w tym samochodzie na przykład nart. Tu wystarczy pociągnąć raz, dwa, odblokować oparcia i możemy przejść się do przodu i złożyć oparcia tylnej kanapy. W efekcie uzyskujemy średnio płaską powierzchnię. Jak widać, jest tu całkiem spory uskok. Tu też te oparcia niestety nie chcą się złożyć horyzontalnie. Oprócz tego, jeśli ktoś chce przewieźć lodówkę, to ta lodówka będzie miała tutaj pewnego wroga, że tak powiem, o w taki brzydki sposób, nazwijmy to po imieniu, wystający, no nie wiem, jakiś taki element, który tu blokuje to oparcie, więc Niby jest, ale jak widać do końca nie jest to idealnie rozwiązane. No ale tak jak zacząłem opowieść o bagażniku, tak skończę. Bagażnik w tym samochodzie jest mało istotny. We wnętrzu również znajdziemy kilka sygnałów, że nie siedzimy w zwykłym S60. Zaraz po otwarciu drzwi widzimy nakładki na progi, engineered by tutaj Polestar. Na fotelach widzimy, zresztą fotele są całkiem wygodne i dobrze trzymające na boki. Mamy też takie przyszycie w odpowiednim niebieskim kolorze. Zresztą ten niebieski kolor nieprzypadkowo również znalazł się na mnie. I jeszcze tutaj warstwę niżej również. I jedziemy na niebiesko. Na niebiesko mamy również przyszycie na bardzo wygodnej kierownicy, która jest tutaj częściowo wykończona w skórze, częściowo takim zamszem, więc to też jest bardzo przyjemne. Sygnałów, że mamy tutaj do czynienia z samochodem o takim właśnie sportowym charakterze jest więcej. Tutaj mamy na przykład taki element, który przypomina co najmniej karbon. W tej chwili nie dałbym głowy, czy to jest karbon, czy to jest coś, co udaje karbon, ale tu na przykład znów mamy znaczek Polestar. Jednym słowem, gdzie tylko nie spojrzymy, wszędzie widzimy Polestar. Nawet na pedale hamulca, jeśli się przyjrzymy, tu między kratkami widzimy gwiazdę polarną, więc cóż, widzimy tu naprawdę sporo takich znaczków, które nam o tym, że jedziemy specjalną wersją samochodu, nie pozwolą zapomnieć. No to powiedzmy o najważniejszym, co w tym samochodzie jest, czyli o spalaniu. Żartuję. Oczywiście wrażenie z jazdy. Wrażenie totalnie niezapomniane. Ja może zacznę od tego, że oczywiście pod domem zmieniam te samochody dosyć regularnie z uwagi na charakter pracy i nieraz pod domem stoją samochody, które mają naprawdę sporo koni, ale niezmiernie rzadko łapię się na myśli, że chcę podejść do auta, podejść do drzwi, wziąć kluczyki akurat do Volvo i pojechać nie z punktu A do punktu B, tylko z punktu A do punktu A, dla samej przyjemności jazdy, wrócić pod dom i pojechać donikąd, po prostu pojechać po to, żeby poczuć jeszcze raz, jak ten samochód jeździ, jak on przyspiesza, jak on skręca, jak on brzmi. Wrażenia z jazdy Polestarem są naprawdę bardzo, bardzo dobre. I to, jak on zachowuje się, kiedy jest sportowo poganiany, bo nieco mocniej, i kiedy jedzie bardzo spokojnie. To jest właśnie fajne w tym samochodzie, że tu nie ma jakichś przycisków, sport, komfort i tak dalej. To jest po prostu samochód jeden, taki jaki jest i możemy z niego korzystać na taki sposób, na jaki nam to odpowiada. Więc jeśli chcemy jechać spokojnie, proszę bardzo, jedziemy spokojnie. On nie jest głośny, on nie jest zbyt twardy jak na swoje możliwości sportowe. Układ kierowniczy również dosyć kompromisowy, zestrojony, nie jest zbyt bezpośrednio gokartowy. Wszystko w tym samochodzie jest Silnik mocny, ale nie szarpie, tak całkiem fajnie to wszystko współpracuje, płynnie jeździ. Ja w pewnym momencie podrzucałem kolegę gdzieś tam po mieście, on wsiadł do auta, w ogóle nie spojrzał na to, co to za auto, jedziemy sobie. Ja mówię w pewnym momencie, ty wiesz, że to jest samochód, który ma 350 koni. I on w pewnym momencie mówi, no prawda, no co ty? No i szczere zdziwienie zobaczyłem w jego oczach, bo jechałem spokojnie, cały ten czas, nie dodałem ani razu mocniej gazu. Okazało się, że również jak ktoś nie wie, że jedzie mocnym samochodem, to on się zachowanie auta praktycznie o tym się nie dowie, bo ten samochód potrafi być spokojny, a jeśli chcemy, żeby ten samochód był mniej spokojny, no cóż, wciskamy mocniej gaz i <laughs> naprawdę zbiera się fantastycznie, masaż pleców gwarantowany i do tego to fantastyczne brzmienie sześciocylindrowej jednostki i to wszystko, co daje napęd na cztery koła, gdzie nieważne, czy jedziemy po mokrym asfalcie, czy po suchym asfalcie, zawsze jedziemy dokładnie tam, gdzie chcemy, zawsze jedziemy dokładnie tak, jak chcemy, nie ma żadnych poślizgów. Również zawieszenie wtedy, jego charakterystyka jest akurat w sam raz na to, żeby jechać szybciej, gdzieś tam mocniejszy zakręt. Okazuje się, że ten samochód fantastycznie się również trzyma, nawet na mokrym asfalcie nieźle się trzyma, więc całokształt tego auta naprawdę może być albo sportowy, albo komfortowy. I to nie dlatego, że ma przycisk, który to przyłącza, tylko dlatego, że po prostu jest gotowy do jazdy i tak, i tak. Jest w takim zakresie jakby skonfigurowany, zestrojony, że potrafi robić to wszystko bez żadnych dodatkowych przycisków. W sumie wychodzi na to, że opowiadam o samych plusach i zaczynam robić temu autu bardziej reklamę niż test, więc może parę minusów. Pierwszy z nich to jest kierownica, zbyt duża moim zdaniem w tym samochodzie, w tak sportowym samochodzie powinno być nieco bardziej poręczne, nieco mniejsze, a to mogliby zmienić akurat w tej wersji. No i spalanie, przy czym, no, okej, spalanie w tym samochodzie nie jest istotne, ale jak już mam opowiedzieć o paru wadach, to spalanie, tak? 15 litrów na 100 km to jest coś, co spokojnie możemy zobaczyć przy bardziej agresywnej jeździe, aczkolwiek jeśli miałbym powiedzieć, czy istnieją sposoby na tak naprawdę bardzo uczciwe przerobienie tego paliwa, tych 15 litrów na 100 km, to powiedziałbym, że w tym samochodzie to jest 15 litrów na 100 km przyjemności z jazdy. Że to jest samochód, który naprawdę w bardzo uczciwy sposób zużywa to paliwo i sprawia, że na końcu mamy nie tylko przejazd z punktu A do punktu B, ale właśnie przejazd z punktu A do punktu A z przyjemnością, powracając do tego punktu, z którego wyjechaliśmy tylko dla samej przyjemności z jazdy. Chyba znów zaczynam robić reklamę, ale naprawdę ten samochód na to zasługuje. Moi drodzy, wyjątkowo ciężko jest podsumować samochód, który z jednej strony robi fantastyczne wrażenie w trakcie jazdy, z drugiej strony mimo wszystko nie jest w pierwszej lidze i nie jest samochodem pierwszego wyboru, jeśli jedziemy do salonu po auto dające dużo radości z jazdy i właśnie takie sportowe emocje. Jednak w pierwszej kolejności, kiedy pomyślimy o aucie sportowym z tego segmentu, myślimy o BMW Serii 3. Tutaj wypisałem kilka takich propozycji. Uwaga, BMW Serii 3 340 X-Drive, 326 koni, 250 tysięcy złotych. Zwróćcie uwagę na cenę. Q50 Hybrid 364 konie, 263 tysiące złotych. Jaguar XE 340 koni, 289 tysięcy złotych. Klasa C 450 Formatic 367 koni, 277 tysięcy złotych. I wreszcie Audi A5 Sportback S Quattro 3.0 TFSI 333 konie, 288 tysięcy złotych. Wszystkie te ceny, jak słyszeliście, poniżej 300. Ten samochód w ogóle jest zagadką, dlatego że na stronie Volvo nie sposób znaleźć informacji, ile tak naprawdę ten samochód kosztuje, ale załóżmy, że pozbieraliśmy po różnych źródłach, wychodzi, że powinien kosztować coś w okolicach 300 tysięcy złotych, a więc jest droższy od wszystkich zaproponowanych przeze mnie alternatyw. I być może dlatego można powiedzieć, że ten samochód, mimo że spełnia w 100% wszelkie oczekiwania od klienta, który przychodzi do salonu i chce mieć samochód o naprawdę bardzo sportowych możliwościach, to jednak gra gdzieś tam w drugiej lidze, bo nie jest autem pierwszego wyboru. Być może dlatego, że tacy klienci jednak wolą nie tylko jeździć szybko, ale też, żeby inni ich widzieli na drodze. Ten samochód akurat do takiego wzoru nie pasuje, bo jest zbyt skromny, pomijając te 20-calowe felgi i rzucający się w oczy kolor, jednak jest taki wycofujący się i nie rzucający się tak bardzo w oczy. Ale być może to jest właśnie klucz i miejsce na rynku dla tego typu aut, dla takiego S60 T6 Polestar, czyli auto dla, no właściwie to dla klienta Volvo, bo można by tak zdefiniować klienta Volvo, ktoś, kto oczekuje naprawdę wysokiej jakości samochodu, spełnienia wszystkich oczekiwań, a jednocześnie nie auta, które nie rzuca się tak bardzo w oczy. I tutaj wersja T6 Polestar również spełnia takie oczekiwania dla klientów, którzy dodatkowo chcą mieć tą nutę sportowych wrażeń. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam oczywiście do lajkowania, komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych testów, nawet jeśli będą takie szybkie jak ten.